To było trochę dziwne zachowanie Igi Świątek, kiedy wyszła z konferencji po meczu z Kalinską, nie odpowiadając na wszystkie pytania dziennikarzy, ale o tym za chwilę, bo trzeba przyznać, że ten mecz z Anną Kalinską to nie był spacerek. Wydawało się, że Iga przejmuje kontrolę nad meczem, jednak od stanu 1-1 cztery gemy z rzędu wygrała Kalinska. Sytuacja zaczęła się robić wręcz dramatyczna. Wtedy do pracy wkroczył sztab Igi. Trzeba przyznać, że Kalinska jest wyjątkowo niewygodną rywalką. Najwyżej w światowym rankingu była na 11. miejscu i choć nie wygrała jeszcze żadnego turnieju, to regularnie pokonuje zawodniczki z topu. W poprzednim sezonie zrobiła to aż 7 razy, w tym m.in. właśnie z Igą Świątek w półfinale w Dubaju. Trzeba przyznać, że Iga zawaliła przede wszystkim serwis. W pierwszej partii skuteczność jej pierwszego podania wynosiła zaledwie 37%. Iga jednak wrzuciła wyższy bieg, zawzięła się, no i odwróciła losy pierwszego seta, co było niesamowitą batalią. Przy stanie 2-5 Świątek obroniła aż 4 piłki setowe. Kilka minut później był już remis 5-5. Potem Iga była jak twierdza nie do zdobycia. Broniła po prostu absolutnie wszystko. W drugiej partii walka była też zacięta. Serwis zaczął zawodzić z kolei Kalińską. Rosjanka popełniła 11 podwójnych błędów, a Świątek to wykorzystała. To było też trzecie spotkanie Igi z Kalińską, no i druga wygrana Polki. Widać było, że na pomeczowej konferencji Iga chce ją zakończyć jak najszybciej. Zapewne też umówiła się, że odpowie na kilka pytań, no i będzie mogła wrócić do swoich spraw, do pracy, do treningów, choćby nawet do odpoczynku. Tak jak przy jeszcze angielskojęzycznej części odpowiadała na pytania, tak już przy tej polskiej części odpowiedzi były zdawkowe, jednozdaniowe. Kiedy pojawiło się pytanie z sali o to, że Iga prezentowała nierówną grę, Świątek po prostu rzuciła, że nie rozumie pytania, wstała i wyszła. Zapewne nie chciała wchodzić w jakieś przepychanki słowne, stawiać się w roli osoby, która musi się z czegoś tłumaczyć. Odpowiedziała na kilka pytań dotyczące meczu i tyle. Wygrała mecz, to było najważniejsze. Trudno też wymagać od zawodniczki, żeby dokładnie pamiętała cały przebieg meczu, no i przynajmniej oszczędzono jej pytania o koraliki we włosach. Teraz przed Igą kolejne wyzwanie i kolejna Rosjanka na drodze. Jej przeciwniczką będzie Jekaterina Aleksandrowa, 12. zawodniczka światowego rankingu. Jak przypomina Eurosport, w US Open Rosjanka nigdy wcześniej nie awansowała dalej niż do trzeciej rundy. No i ogólnie w wielkim szlemie kończyła zmagania najwyżej w 1/8 finału. Bilans Świątek z Aleksandrową to 4-2, ale trzeba pamiętać, że Rosjanka prezentuje też bardzo dobrą formę. Gładko pokonała Niemkę Laurę Siegemund 6-0, 6-1. Ten mecz trwał zaledwie godzinkę, tak więc wiele też może się w tym meczu wydarzyć. Wrócę jeszcze do meczu Igi z Kalińską, bo przy stanie 1-5 do akcji wkroczył sztab Igi. Jak przyznała sama Świątek, przez cały mecz zresztą dostawała komunikaty, przypominano jej, żeby zwracała uwagę na technikę. No ale widać, że ta komunikacja na linii Iga-sztab jest bardzo dobra i dobrze, że mecz przestał już wyglądać trochę jak spotkania w teatrze, że w końcu można się komunikować, że trener z podopieczną może wymieniać informacje i te informacje docierają. Jak przypomina z kolei przegląd sportowy, Iga Świątek trzeci raz dotarła do co najmniej czwartej rundy każdego z turniejów wielkoszlemowych w jednym roku kalendarzowym, co sprawia, że dołącza znowu do grona największych, bo poza nią jedyną tenisistką, która dokonała tej samej sztuki, jest, uwaga, Agnieszka Radwańska, której udało się to w 2019 roku. Świątek po raz 20 awansowała do czwartej rundy turnieju wielkoszlemowego, potrzebowała do tego 27 startów w imprezach tej rangi. No i w rankingu wszechczasów przed nią są jedynie Venus Williams, Martina Hingis i Serena Williams. Ale to jeszcze nie koniec liczb, o których przypomina przegląd sportowy, bo jedynie Iga Świątek i Aryna Sabalenka wygrały w tym sezonie 20 meczów na turniejach wielkoszlemowych i to też pierwsza taka sytuacja od 2016 roku. Tak więc te statystyki są naprawdę bardzo emocjonujące. No i pytanie do Was, czy waszym zdaniem Iga dobrze zrobiła, że nie dała się wciągnąć w słowne przepychanki na konferencji, czy powinna jednak cierpliwie odpowiadać na pytania dziennikarzy, a wiemy, że dziennikarze lubią mieć bardzo różne pytania, czy dotyczące związku Taylor Swift, czy dotyczące koralików we włosach. Czasami zresztą tłumaczenia z tego pytania się pojawiły, że chodziło o to, żeby jednak trochę rozluźnić atmosferę, że wydawało się, że ta atmosfera jest napięta. Jak wy też postrzegacie tę mowę ciała Igi Świątek w trakcie spotkań z dziennikarzami? Czy macie takie wrażenie, że Iga źle się czuje na tych konferencjach, że jednak w takich rozmowach jeden na jeden, w wywiadach gdzieś jednak czuje się trochę bardziej swobodnie, może te wywiady są też bardziej merytoryczne, a te konferencje są, bo być muszą i zawodniczki wielokrotnie prezentowały też taką trochę niechęć do udziału w tych konferencjach. One są jakby wpisane w uczestnictwo w tym turnieju, ale też widzieliśmy zawodniczki, które po meczu wcale nie chciały rozmawiać z dziennikarzami, a jednak były do tego zmuszane, bo czasami ten mecz po prostu nie szedł po ich myśli. No i porównując to trochę do piłkarzy, którzy jak jest ta strefa wywiadów, to oni czasami po prostu przemykają, nie rozmawiają z dziennikarzami, nie mają ochoty, więc po prostu tego nie robią, a można odnieść wrażenie, że tenisistki z kolei są wystawiane trochę na taki szafot, że no, muszą odpowiadać na te pytania, chociaż czasami już widać, nawet sami dziennikarze już machają ręką albo mówią, dobra, trzeba odpuścić, bo to nie jest czas ani miejsce na to, żeby teraz jeszcze na przykład, nie wiem, dobijać zawodniczkę, która jest niezadowolona z wyniku swojego spotkania. Jak wy to wszystko oceniacie i czy waszym zdaniem Iga dobrze się zachowała i stwierdziła, dobra, było umówione, że na kilka pytań odpowiadam i tyle, a to zaczyna się przeciągać, więc tak spojrzała jeszcze w stronę organizatorów, No zaraz, hola, jakby są jakieś zasady, na coś się umawialiśmy, więc bardzo proszę kontrolować to, co się dzieje. Czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze. No i czekamy oczywiście na kolejny mecz Igi Świątek.